Cześć, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj idziemy dalej na wyprawę, więc będzie ciekawie. Ja sobie tu właśnie to żelazo przetapiam. Tutaj moje ptaki słychać, jak ćwierkają. A ja szybko sobie tu robię narzędzia. Tutaj to. Oj. Zbrojkę sobie jeszcze zrobię. Już się zrobił dzień, bo w poprzednim odcinku była noc. Więc poczekam, aż się przepali. I wtedy idziemy w podróż. Niech się chociaż troszeczkę przepali. Już się i tak prawie skończyło to. Więc... No więc i tak zaraz się będzie kończyło przepalać. A ja tu muszę znaleźć, jak zrobić tą szybszą przepalarkę do tych, nie do tych, do jedzenia, ani do normalny piec, tylko ja chcę znaleźć to, żeby szybciej przepalać żelazo i te rzeczy takie. No ja właśnie nie wiem, gdzie to jest. Nieważne. Zaraz sobie sprawdzę po odcinku w sumie w internecie gdzieś albo coś. A teraz trzeba już wyjść na górę. Nie tym, tylko dirtem. I idziemy w którą stronę? Z której strony my przyszliśmy? Z tamtej chyba, nie? To idę tam. Nie wiem dokładnie, ale chyba z tamtej strony. O, są owce, dobra. Zrobimy łóżko, bo jak wiecie, to ja zapomniałem zrobić łóżko, zabrać ze sobą, a tam jest wioska, więc zaraz tam pójdę. Tylko zabiję 3 owce. Okej.
Jak to jest moja wioska, no to mega dziwne, ale na pewno nie. To na pewno nie jest moja wioska. No na stówę, nie? Dlatego, bo moja wioska tak nie wygląda. Moja wioska była w zupełnie innym miejscu i była inna. Więc to fajnie w sumie, że to nie jest moja. Bo a w sumie wezmę sobie tylko to łóżko już i będzie ok. O! Domek mojego ulubieńca, czyli Kowala i... O! Fajne nawet rzeczy. Żelazo, o, jedzenie. Okej. Tylko szkoda, że nie ma kolejnych diamentów, to by było fajne. A ty co mi dajesz? Ech, tam, nic dobrego. To w sumie sobie wezmę, bo to mi się kiedyś może przydać. Do czegoś. O! Właśnie tego szukałem. Nie biorę jakoś mega, mega dużo. Biorę sobie kilka tam. Wystarczy z 10 albo nawet, albo troszeczkę więcej. 12, 13, albo teraz 13, 15 sobie wezmę. Idę do domku kowala, bo tu są piecyki. I sobie przepalę. Okej. I niech to się przepala, a ja idę zobaczyć do tego domku, bo w nim jest skrzyneczka. Więc w tej skrzynce może być coś. Książka. No za bardzo nie ma ciekawych rzeczy, ale... Albo w sumie odłożę niepotrzebne rzeczy. Kość wezmę. To... Studnie... Ten kurczak, to. To... Strzały mogą się przydać kiedyś. Krzemień na pewno się przyda. Pióro. Jabłka nie. No w sumie wszystko to mi jest potrzebne. Więc... O, golem. Dobra, zobaczę, czy mi się tam już przepaliło. Słyszę zombiaka, ale gdzie? Nie wiem. Przyciszę w sumie trochę te dźwięki, bo za głośno są. Wziąłem to? Tak. I teraz sobie zrobię kawałek chociaż zbrojki, jak na razie.
Tak. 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 Jejku, ja hełmik mam. I jeszcze w domku mam trzy. No to będę miał trzy hełmiki, no. Nieważne. <laughs> Będę miał trzy hełmiki najwyżej. Szkoda, że villagerom się nie da żadnego założyć. To bym założył temu Pazdamowi. Okej, przepali mi się zaraz cały tutaj. Zrobię sobie nożyce, bo mi się mogą przydać do wełny. Więc zrobię szybko. Okej, pyk, mam nożyce. Już wykopię sobie to. I tutaj szybko sobie wezmę. Okej, i idę w podróż dalej, bo tamte domki już nie są takie ciekawe, żadne rzeczy. Więc tutaj tak może być. Przepraszam, że hałasy takie są, ale są. Więc ja idę sobie dalej. Okej. Tam idę szybko. Pyk. Tam, w tamtą stronę. Bo w górach nic ciekawego nie znajdę, więc idę sobie gdzieś tam bardziej, żeby nie iść. O! Właśnie. <laughs> Nie doskoczyłem. Ale nic się nie stało. Idę po prostu dalej. O, tam są owce. I idealnie. Zrobiłem sobie nożyczki. I teraz sobie te owce zrobię ciach, ciach i będzie fajnie. Już wezmę te pochodnie. O, trzy wypadły od razu. O, nie. Dobra, ja tam chyba nie idę, bo jeszcze zginę. Nie wiem, mam tam iść? Nie, dobra. W kolejnym odcinku tam pójdę. Zapiszę sobie kordy tego miejsca i pójdę tam w następnym... Albo nie. W następnym odcinku nie. Zapiszę sobie kordy tego miejsca, poczekajcie. Tutaj wezmę jakąś... Albo... Dobrze, zapiszę szybko tutaj. Kordy tego miejsca to jest minus 8, 9, 8, 9, 7, kropka 3, 9, 6 i tutaj 480.555. 555. Ok, zapisane. I w jakimś tam odcinku tam pójdę. Teraz oczywiście tam nie będę sobie szedł, bo jestem jak na razie za słaby. Zabiją mnie tam po prostu. No spójrzcie, tylko żelazna zbrojka, tylko jakieś żelazne rzeczy. Ja bym potrzebował do tego jakieś diamentowe rzeczy i jeszcze może jakieś enchanty też. Więc w tym odcinku tam niestety nie pójdę. Ale może znajdę coś innego, równie ciekawego. Patrzcie, już mam 21 wełny. Tam sobie... A nie, w którą stronę ja miałem iść? Tam. To szerokim łukiem ominę tamto coś, żeby mnie nie dorwali. Tam ci goście z tego. Ciekawe. I w sumie w następnym odcinku możemy pójść po diamenty jakieś. No nie, i się trafił mój najbardziej nieulubiony biom. Nienawidzę tego biomu. O nie, nie, tego, kontrola nie nacisnąłem, nie zdążyłem i spadłem. Więc ja idę dalej sobie. I z poprzednich odcinków wiecie, że ja nienawidzę tego biomu. Już sobie tu przygotuję łóżko, bo się ciemno robi. Okej. W następnym odcinku będzie powrót do domu w sumie. Więc oglądajcie kolejny odcinek, bo może jeszcze jakieś ciekawe rzeczy znajdziemy, jak będziemy wracać do domu. Więc polecam oglądanie następnego odcinka, bo on będzie ciekawy. Tak jak wszystkie oczywiście. Więc ja szybko gdzieś muszę coś ciekawego znaleźć. O, jest właśnie ten biom. To jest jeden właśnie z moich ulubionych biomów. Ten, który tam jest, a ten, na którym teraz byłem przed sekundką, to jest według mnie najgorszy biom. To już dobrze wiecie. Okej, i zobaczę, czy jest coś tam ciekawego. Wydaje mi się mały ten biom taki trochę. No, bo jest mały. Czy tam jest kolejna wieża tych złych? Nie, co to jest? Jakieś dziwne coś.
Okej. Tam sobie pójdę dalej. Tak, tam. Co to było? Dziura. Znaczy tam nic nie było, ale wydawało mi się, że tam było coś. Okej. Zbieram tą wełnę dlatego, bo z wełny można ciekawe rzeczy budować. I może w jakichś tam następnych odcinkach w przyszłości sobie zbudujemy coś z tej wełny, jakąś willę albo coś. Więc dlatego zrobiłem te nożyczki. Okej, tą wełnę całą teraz muszę zebrać tu. I idę tam dalej. O, ale głębokie. Głębokie dziursko. Zjem sobie i tam nic nie ma ciekawego. O, ale tam są owce, więc sobie wezmę od razu wełnę. Pyk. Pyk. Pewnie jak wrócę z tej podróży, będę miał ponad 64 wełny, więc nawet fajnie. Już mam prawie tak. Więc dobrze i my już sobie w sumie skończymy ten odcinek. Więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i pa!